Cześć ludzie. O, zobaczcie, co mam. Filtr, olej, taki jak we wszystkich ciągnikach. O, u mnie. Czyli zmieniamy. Ostatnia prosta. Dzisiaj podczepiam paszowóz. Jutro próbujemy, ale zdenerwuję się, jak nie będzie dochodzić. Zacznę od spuszczenia starego. Nie działamy. Ups. Gdzie to się spuszcza? Tu, nie? Nie wiem, czy mi starczy tych baniaczków. Patrzyłem na miarce, to jest z 5 cm ponad maksimum. Ło! Ale czarny. Ja pierdzielę. Ale to szybko leci. Kurde. A tu jest magnes trochę. Nie, to nie magnes. Syfu trochę się nazbierało. Kurde, za mało chyba przygotowałem sobie tych łotych ło. Ups. Ale czarny. Ktoś chciał zobaczyć, jak jest mocowany siłownik. Już pokazuję tutaj wąs. Nie wiem, czy to wspawane, czy było. I tutaj jest wspawany wąs. I to wszystko. I ktoś chciał zobaczyć dupkę. Pokazuję dupkę. Zadeczek. Nie wiem, co tam ktoś chciał zobaczyć. Ktoś mi mówi, jakieś dwie rurki wystają, że się sprawdza ciśnienie. Ja tu żadnych rurek nie widzę. Trochę mi się tutaj napaskudziło, jak wyciągałem ten rozbieralny. No, chyba dobry kupiłem. O. Zaraz zobaczymy. Coś tu krzywo weszło. O, teraz jest równo.
Dobra. To mogę zabrać. To mogę zabrać. Może nie tyle co zabrać, to przekręcić. I teraz trzeba będzie wkręcić tego flirtra. Poflirtować nim. Dobra. Ktoś mi pisał, że olej można wlewać tędy. To będzie mi łatwiej z takiej bańki wielkiej. To jest 10W40. Aral. Super. Traktor RAL. Nie wiem, ile tutaj oleju wchodzi. Ktoś pisał 40 litrów. Bodajże.
Zuzia, może ci się tak podmieniły, co? Bo ciężką.
Myślę, że 40 litrów wystarczy. Prawda?
Uważaj, żeby ci tam bajka nie spadła. Bo będzie wielki babuch. Nie, Zuzia?
Kurde, leci, leci.
No i jak się prezentuje składzik? Gites, nie? Też tak myślę. Czerwono. Zrobię zdjęcie na miniaturkę. A, wrzucę na społeczność od razu. A, piękne zdjęcie. Już leci na społeczność. Zrobiłem pierwszy test, mały, na sucho. To hydraulika. Okienko zamykam, otwieram. Umiejscowiłem sobie tam ten pilot na stałe. Tak, jakby to powiedział mój ulubiony komentator, tak po druciarsku trochę. Bo włożyłem tutaj akurat w ten, fajnie się zatrzasnął, nie? I się nie rusza. Muszę założyć teraz gniazdo <clears throat> do wagi. To jest gniazdo z bezpiecznikiem. Sobie zrobię tak na wszelaki wypadek. Czyli tu się chyba rozcina, nie? I na plusie gniazdo wygląda tak. To jest tu trzypunktowe, coś tam, coś tam. Zaraz to jakoś tam zrobię. Mam kupione wtyczki te żeńskie i męskie, żeby sobie pozaprawiać na przewody. Puszczę bezpośrednio z akumulatora. Na co? A jak? Dobra, działam, zaraz się odzywam. Chcecie zobaczyć jak postępy, jak widać, zabrałem wagę stąd. O. Waga poszła tu. Będę miał wszystko pod kontrolą. Jeszcze muszę tylko przewody ładnie pochować, bo na razie widać, widzicie co się dzieje. Tutaj sobie dałem wtyczkę. Hello, it's me. Kamera chyba nie oddaje, bo to miga moim zdaniem. No ale jest, pokazuje 30 kg, czyli pusty. I tu sobie mogę wyłączyć i włączyć. Mogę sobie ustawić jakieś tam poszczególne te komponenty, ale tego nie używam. No dobra. Cyk.
Tutaj mam wajchotronik. Tu wtyczkę. I co jeszcze? A i to wszystko. Już można kręcić, zaczynać. Próbowałem go oczywiście na sucho na razie. To na sucho daje radę, ale to wiecie, no nie, boję się, kurwa, powiem szczerze, boję się. Dziwi mnie tylko, że tak długo się załącza. Jak dam to wajchę, to po jakimś czasie. No wiem, że to hydraulicznie, ale mam nadzieję, że to nie jest objaw tego, że coś będzie nie tak. Dobra, co mogłem zrobić, to zrobiłem. Zastanawia mnie jedna rzecz, mam do Was pytanie. Okienko zamknięte. Już jest na jutro przygotowany do kręcenia. Dzisiaj kręcić nie mogę, dlatego że jak nakręcę, muszę rozdać, nie mogę zgasić. A one mają pełno na stole paszowym, nie jestem w stanie teraz nic dosypać nowego. Pytanie mam takie. Czemu załączam wałek, a on zaczyna kręcić dopiero po 20 sekundach? Czy to jest normalne? Ta sama sytuacja jest z wyłączaniem. Wyłączam, jeszcze kręci. I pomału przestał. Możecie mi odpowiedzieć na to pytanko? Jeszcze jedno mam pytanie do Was. Jak się tutaj zmienia obroty wałka na 1500 obrotów? Oj, na 1050 obrotów. Z 524. Tutaj będzie mi wygodnie. Nie wiem, te łapy podniesione na maksa.
No, podniesione będzie lepiej. Ciekawe, jak będzie z wykręcaniem. Nie mogę mu wycelować obrotów. No skręt ma bardzo dobry, powiem wam, jak w Zetorze chyba praktycznie. No patrzcie, jak koło jest skręcone. Dobra. Na dzisiaj koniec. Trzymajcie się, dajcie znać w odpowiedziach, co myślicie na temat wałka, jak się go załącza i dlaczego tak po późnym tym. Wiem, że hydraulicznie jest to możliwe, że on z takim opóźnieniem, ale czy to jest normalne? Chciałem się jeszcze tylko dowiedzieć. No i co? I niech plon będzie z nami.